Witam. Dzisiaj pióro starsze, wypożyczone z warsztatu naprawy piór wiecznych. Za to podziękowania Przemko, dla Przemka. No i to, jak w tytule zostało opisane, jest Omas Extra Lucens, pióro z celuloidu, przypominające trochę Parkera, trochę Dorica. I z tego zestawienia urodził się Omas Extra Lucens. Tutaj widzimy klips w kształcie strzałki, wiadomo jakiej. Na dole mamy pod strzałką logo Omasa, a na górze taki stożek. Widać, że tu są płaszczyzny dookoła, także pióro nie jest okrągłe. Natomiast ma bardzo piękną złotą stalówkę ze strzałką. No i sekcję tutaj z grawerunkiem, jak widać. Natomiast spływak chyba ebonitowy, ale nie jestem pewien. Tak mi troszkę to wygląda. Pióro jest bardzo ładne, stalówka również. Tutaj widzimy grawerunek bardzo ciekawy. To pióro ukazało się w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku i do lat pięćdziesiątych różne jego warianty się pojawiały na rynku. Jest to pióro o dziwnym systemie napełniania, do czego jeszcze wrócę. Ta właśnie końcówka służy do pokręcania. Natomiast na razie zobaczymy, jak wygląda w całości pióro. Ma w średniej długości sekcję. Dobrze się je trzyma, troszkę wyczuwam gwinty, ale niespecjalnie mocno. Można z tą skówkę z tyłu założyć, natomiast troszkę do tyłu przeciąga. Natomiast sekcja, korpus jest na tyle długi, że moim zdaniem tej skówki z tyłu nie trzeba zakładać. Jak to widać, przy pióro jest przeźroczyste. Widać tam w środku metalową część takiego tłoczka specjalnego, no i takie różne esyfloresy tego celuloidu. Kilka rodzajów kolorów było, taką znalazłem ulotkę pokazującą różne wersje kolorystyczne tego pióra. Natomiast system napełniania tutaj jest taki dość dziwny, ni to tłoczkowy, ni to próżniowy. Natomiast jest to taki system pompkowy, można było powiedzieć. Trzeba przesuwać tę część kilka razy, żeby pióro napełnić, co zaraz zademonstruję na podstawie wody, bo nie będę tego pióra napełniał atramentem, jest tylko wypożyczone. Proszę bardzo, raz, dwa, trzy, cztery, No, pięć, sześć, siedem. Troszkę trzeba tutaj napompować i teraz wydaje mi się, że już jest prawie pełne. Tam drobne bąbelki są powietrza i teraz trzeba ten atrament, a właściwie w tym wypadku wodę, znowu wypompować. I już widzę, że pojemność tego pióra jest dość znacząca, muszę powiedzieć. Ciągle coś tam z niego wylatuje. Dawno nie widziałem i nie miałem pióra, które by tyle atramentu nabierało do środka. I ciągle jeszcze tam nim trochę pluje, można powiedzieć, trzy i pół mililitra atramentu. Naprawdę dużo. Tradycyjne porównanie, parkerowski Duofold, Sonnet, Lamy Safari, Pelikan sto czterdzieści. Widać, że Omas to dość długie pióro, takie mniej więcej ze skówką i bez długości Duofolda, może tam milimetr różnicy. czternaście centymetrów i jeden milimetr ma pióro zamknięte, natomiast po zdjęciu skówki mamy dwanaście centymetrów i sześć milimetrów długości. Średnica sekcji jedenaście milimetrów, natomiast korpusu trzynaście milimetrów średnicy. Waży pióro dziewiętnaście gramów. Stalówka oczywiście złota, tego nie powiedziałem. Natomiast to taka moim zdaniem między F-ką a M-ką grubość. Pióro tylko zamoczyłem, ale tu już widać, że trochę tego fleksa da się z tej stalówki, a nawet może i więcej wydusić. Jak mówiłem, moczone, w związku z tym należy wziąć poprawkę na przepływ tego pióra. Odwrócone o sto osiemdziesiąt stopni, stalówka też pisze w miarę dobrze i pewnie tutaj Przemek już troszkę podszlifował. Podsumowując, mogę powiedzieć, że jest to bardzo atrakcyjnie wizualne pióro, świetny materiał, świetne wykonanie. Po tylu latach nic tu nie widać upływu czasu. Stalówka też praktycznie wygląda na nową. Rewelacyjny system napełniania, może troszkę trzeba się namachać, ale za to pojemność widowiskowa. Tyle na dziś, dziękuję i do usłyszenia.